Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku e, z naszej serii Będę grał w grę. E, Tym razem pewnie nie będzie to duże zdziwienie. Porozmawiamy o grze Path of Exile. Tak jak już pewnie widzicie, u Szema mały taki e, tutaj teaser jest, więc wiadomo, o czym będziemy gadać. Więc jak najbardziej porozmawiamy o tym. Dużo osób od nas już tego spróbowało, pewnie wy też. Więc spróbujemy tak nakreślić naszą opinię po przegraniu. Ja akurat chyba mam już według Steama stówkę, sto godzin naklepanych, więc pewnie zobaczymy. Ale witamy przede wszystkim naszych, e, nasz zespół, czyli w tym momencie mamy tutaj e, Teksika
Witam serdecznie.
i mamy również oczywiście nadwornego e, hejtera, Szema.
Dzień dobry wieczór.
Dobrze, i oczywiście osoby, której nie widzicie, ale nam pomaga to wszystko montować, czyli Pieczara, który, któremu dzięki któremu ten cały materiał widzicie teraz na YouTubie. No dobrze, więc każdy z nas się mógł tutaj zapoznać trochę z klasą. Z takich ciekawostek, których się dowiedziałem, to przykładowo, nie wiem czy wiecie, ale to może taka zgadywanka dla was na początku, która klasa na razie okazała się najbardziej popularna na laderze, nazwijmy to tak, żeby było konkretnie w P O E.
Hmm.
To myślę, że
Anyone's, anyone's, anyone's guess. Pewnie Witchka, nie wiem.
właśnie
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie?
nie, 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 właśnie wszyscy, kiedy jak, jak zapytałem się nawet o to, to wszyscy właśnie u nas zgadywali, że to jest Witchka, na pewno Witchka, na pewno Witchka.
A to jednak nie.
Bo mnóstwo osób gra, dokładnie tak, to jest Deadeye.
Eda jest.
Mhm.
E, rzeczywiście e, on jest bardzo, bardzo e, popularny, a później jest właśnie Witchka i Sorcerka, e, bo też jakby nie było, pewnie widzicie latających na nowach e, różnych ice'owych, co prawda chyba oni jako pierwsi dostali dużego <laughs> nerfa i parę osób już e, dosyć mocno się zdenerwowało. Więc tak, no ale przejdźmy do mięsa. E, może ja e, swoją opinię troszkę później wyrażę po waszych, ale bo jestem ciekawy, jak wy w ogóle odbieracie e, tą grę i chciałbym przede wszystkim napomnieć jedną rzecz, żebyśmy mieli też uporządkowaną tą rozmowę troszeczkę, e, czyli to jest w razie czego, dla wszystkich graczy, pamiętajcie, którzy nas oglądają, to nie jest e, release gry, to jest, jakby nie było, early access. Bardziej można to traktować trochę jako betę, tak? Więc żebyśmy też, bo tutaj dużo osób już takie ma podejście, a dlaczego to jest nieskończone, trochę mało endgame'u i tak dalej. Come on, to jest early access, jesteśmy płatnymi beta testerami, kiedyś im płacili, teraz my za to płacimy, żeby być, więc tak tylko zrobię na wstępie. No dobra, Teksu, twoja opinia, jak to, jak, jak to byś na razie to widzisz?
No, Róż, różnica, różnica jest taka, że jednak dostaliśmy produkt, myślę, że dość dobrej jakości mimo wszystko, jak na beta test, także no, to świadczy o tym tylko ilość graczy, którzy po prostu no, cały czas w to grają, więc no, nawet w kohorcie to są dziesiątki osób, które po prostu cisną dzień w dzień, więc no, jest ciekawy. No, ja powiem tak, no, trochę, trochę action R P G grałem różnych rzeczy od Diablo dwa po nawet nieszczęsne Diablo cztery. No i generalnie stwierdziłem, że spróbuję. No i wrażenia mam naprawdę pozytywne. Oczywiście są kwestie, które są niedociągnięte, jak to w każdym early accessie. Są bugi, które się zdarzają, zdarzają się dość często, ale nie jest to nic, powiedziałbym, takiego game breaking. Ale co mnie urzekło najbardziej w tym, w tej grze, to jest poziom trudności. Że jednak nie dostajesz tutaj nic za free i trzeba się swoje namęczyć i to tak naprawdę sprawia, że no, chce ci się bardziej grać w to, no bo no kurczę, co, ja nie pokonam tego bossa, ja yy, nie przejdę dalej, no i wiesz, tak po kolei. Yy, pod tym względem się różni chyba dość dużo PoE dwa w stosunku do PoE jeden, że no, yy, jest yy, ta cała mechanika walki yy, trochę bardziej punishing. Nie da się zrobić takiej postaci, która chyba kosi wszystko i nie jest, że tak powiem, poza zasięgiem śmierci niezabijalna, tylko no nie zrobisz dodge'a w odpowiednim momencie na walce z bossem, no to giniesz. Także no bardzo pozytywnie i czekam na więcej.
Okej, okej. Usłyszeliśmy trochę plusów, e, minusów jak na razie chyba z, takiegoś mało usłyszałem jak na razie od ciebie.
Minusów też trochę mam, ale to wiesz, to pierwsze wrażenie, ogólnie pierwsze wrażenie. Znaczy powiedziałbym, że minusy, minusy nie są na tyle duże, żeby te plusy jednak tutaj przyćmić. Także no, a Shem, jak u ciebie? Jakie twoje wrażenia?
Też jestem graczem tych action R P G, hack and slash, czy tam jakby to nie nazwać, bo to nie do końca jest hack and slash dla mnie. Takie action hack and slash, no, w coś w tym stylu. E, no gram już od Jezus Maria, a może i dłużej, e, w tego gry, te podobne. No od P O E jeden troszkę się odbiłem, tam chyba pięć sezonów pograłem, ale to jakoś tak no nie potrafiło mnie to przekonać do niczego. E, odbijałem się troszeczkę od tych statystyk, od Excela, który siedziałem i dziubałem sam, to już, patrzę, to już jest źle. A tutaj jest chyba ten próg dość wygodniejszy dla mnie do wejścia. Ja jakichś bugów nie spotkałem. Poza tym pierwszymi dwoma godzinami tego pierwszego dnia piątku wieczorem to, ale to też wiadomo, że to było spodziewane, a i tak bardzo szybko sobie z tym poradzono. Przecież to w ciągu dwóch godzin ogarnięto sprawę i de facto cięto i tam z tych przerw było mało. Nie, nie, bugów, bugów nie widzę jak na ten moment. No poza tym, że brakuje mi trochę klas, no ale to wiadomo, jest early access i Tak jak zawsze gram casterami, tak tutaj mi się trochę miotałem między Sorcką a, a Witchką i ostatecznie poszedłem za, tak powiem, głosem ludu, taki <laughs> Witchka na, na summony, no i taka prawda. Z takimi klasami też lubię grać, w Diablo grałem w dwójce i w trójce i w czwórce, o dziwo. Nie, bardzo przyjemnie mi się gra. To tutaj muszę dodać, to bardzo popularne wśród wszystkich youtuberów jest, jest mięsista walka, no bo jest <laughs> mięsista walka. Czuć ten pocisk, tak jak on idzie, tak czuć tego moba, jak on gdzieś tam zażera się, gdzieś wgryza.
Tak.
Podoba mi się. No gra, gra jest naprawdę sympatyczna, tym bardziej, że dopiero trzy pierwsze akty dodali, ja mam tak wrażenie, że gra jest kompletna. Chociaż to jeszcze rzeczywiście prawdopodobnie połowa, a je, jeśli może wcale nie połowa, a może nawet mniej niż połowa. Były momenty, że mi się troszeczkę to dłużyło, bo jak za tym pierwszym razem się przejdzie, potem ten poziom cruel wchodzi. E, już taki element był, no dlatego, że dwoma klasami naraz tak chciałem <laughs> koniecznie pograć. E, tak już czułem tą dłużyznę, ale to jakoś przez ten pierwszy etap, te pierwsze bossy, to pierwsze zderzenie, z tym, że trzeba tam gdzieś rolować, tam gdzieś trzeba przestanąć, tam gdzieś trzeba uważać tę mechanikę. No trochę zebrałem w dupsko, nie ma co ukryć, ale to nie jest etap tak jak na Soulsach. Do Soulsów się odbiłem strasznie, nie, nie cierpię ich. Może przez ten klimat, tak, taki From Software'owy. A tutaj mi się gra przyjemnie i rzeczywiście wracałem do tych bossów za każdym razem tam. Nawet tego nieszczęsnego, tak, tego Geona, czy jakby tam było tego dziada, już z tekstem razem próbowali go dobić.
No, pró- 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 próbowałem Przemowi pomóc, ale nie wyszło. <laughs> Generalnie pokonał nas, że tak powiem. Ja miałem generalnie być carry, ale niestety no sam boss wykierował, że tak powiem, no, wykierował nas, że tak powiem, z areny daleko.
Ale była zabawa i to o to chodziło.
Okej. Eee, no i ja no grałem trochę w P O E jeden, eee, więc e, P O E dwa podoba mi się. Od razu powiem na początku. Jestem tak, jestem bardzo u-, uraczony tą grą. Eee, czy jest to dla mnie, kon-, bo wszyscy mówili, że to będzie P O E jeden kropka pięć, tak? Półtora powiedzmy. No tutaj się mega nie zgodzę. Jest to zupełnie inna gra. E, tymi mechanikami i w kierunku, w którym idą, ewidentnie chcą pokazać, że chcą zdobyć nowych graczy. E, bo ma to może i sens biznesowy. E, jedynka będzie zbierała tych graczy, którzy lubiło jedynkę. A dwójka jest troszkę inna, bo jest wolniejsza, ewidentnie. E, to nie jest taki zooming, e, jak ktoś wie o co chodzi, z P O E jeden. E, tutaj trzeba troszkę pomyśleć. Bossy potrafią zabić i to każdy już na pewno się domyślił, e, bo naprawdę na tych mini-bossach, pamiętam jak tutaj wszyscy razem ruszyliśmy, to ludzie po prostu tyle co mięsa leciało, że jak to mnie pierwszy mini-boss zabił, no jak to możliwe, tak dalej. I jeszcze musiałem dodżować, nie stałem w kółkach, co tu się dzieje, tak dalej. Musiałem jakieś uniki robić na piątym levelu, czy na tym szóstym, wiesz, no okej, no fajne. E, to też chyba robi taką wartość tego, że od samego początku ten jakby poziom trudności, to wszystko pokazuje tobie, że ty grasz w tą grę od samego początku, a nie, że musisz tam wylewelować pięćdziesiąty poziom, dopiero wtedy zaczynasz czuć, czuć jakąś trudność, tylko ta gra ci rzuca cały czas te poziomy, więc jest okej.
Tak.
E, tutaj...
A z cieka- a z ciekawości właśnie tutaj się zastanawiam, jakie mieliście wrażenie, bo e, ja, takie subiektywne, bo oczywiście to pewnie też zależy od klasy, jaką graliście, ale <clears throat> dla mnie pierwszy akt to był zdecydowanie najtrudniejszy, że tak powiem, najtrudniejsza część gry.
No. No.
Potem drugi akt to w zasadzie to był breeze. Za to trzeci akt no to troszkę trudniejszy już, ale nie zbliżył się do poziomu pierwszego aktu, zwłaszcza końcówki. Nie wiem, jakie wasze wrażenie.
O, wiesz co? Tak, żeby być takim szczerą osobą, e, to pierwszym wyzwaniem był tylko pierwszy, pierwszy akt, póki Witchka nie zdobywała Raging Fire. E, i później to już gra była bardzo, zaczęła się robić prosta. E, a później już na Cruelu to po prostu tak leciałem, że e, przelewowałem tak bossów, że tam wchodzi, schodzili w pięć sekund i tak dalej, więc to już było...
Mhm. Tak, Cruel już łatwiej poszedł.
Już czułem, że już ta postać chwyciła taki, taki mocny wiatr w żagle i później ciężko było mi zatrzymać czymkolwiek, ale to są też klasy, no bo wiem, że niektóre klasy, tak jak mamy naszych kolegów, którzy grają melee i to jest zupełnie inny rodzaj gry. Ja nazwałbym nawet, że to nie jest klasa melee, tylko klasa masochist, bo naprawdę trzeba mieć wysoki poziom nerwów, żeby grać melasami. I tu jestem bardzo zaskoczony akurat, bo uważam, że Grinding Gears troszkę inaczej podejdzie do, do tematu, ponieważ wiedzieli, że melasy są cięższe i nawet w ostatnim tym, nazwijmy to, e, sezonie jedynki zaczęli to zmieniać, żeby się lepiej nimi grało i tak dalej. I naprawdę lepiej się grało, bo na przykład grałem gladiatorem tam e, i, i, i było dosyć ciekawie, ale tutaj no nie no, po prostu piach w oczy całą drogę tutaj. E, to nie jest tak, że nimi się nie da grać, żebyśmy mieli jasność, e, bo przykładowo u nas Velerot pokazuje bardzo ładnie, że da się takie robić damage, że to po prostu jest kosmos. Tylko dużo mechanik.
I Zbysiu, Zbysiu też tym swoim mąkiem ostro ciśnie.
Tak, tak, tylko jest jeden problem, że mechaniki gry są zrobione bardzo pod range, a nie pod melee. I taki przykład bardzo prosty, który dałbym i który to daję cały czas mnie, to jest na, żeby dostawać te ascendancy pointy, tak? Czyli te swoje klasy.
Tak, tak, to jest, nie, to jest ewidentnie niedopracowane, ponieważ melee ma z tym problem, tak? Nie jest to właściwie chyba zbalansowane pod kątem melee.
Tak, tak.
Rzeczywiście traci te punkty, bo musi być w, w kontakcie, a, a czasami tego nie widzisz, co się pod tobą dzieje tak naprawdę.
Dokładnie.
No dokładnie, bo w szczególności, że jest taka sytuacja taka najprostsza, tak, że e, punkty honoru, które się otrzymuje na starcie, one zależą od ilości hapsów, Energy Shielda I tyle. Okay? I tyle, ile tego masz, to tyle ci się przynosi honoru. E, oni oczywiście jako melasy mają trochę więcej hapsów, ale nie mają jakichś takich gigantycznych pul. No tutaj za to przykładowo e, witchką, akurat my chyba wszyscy gramy witchkami, tak, więc doskonale wiemy, jak Energy Shielda można tutaj w tej grze boostować. I ja jak wchodzę przykładowo na tego, na, e, na triala, to jak pokazałem e, właśnie, że mam czternaście kafli, e, czternaście tysięcy honoru, no to wiesz, w porównaniu do takiego przykładowo biednego, tutaj jak powiedzmy Zbigniewa, który wchodził tam na trzech czy tam czterech tysiącach, tak? I on ma dwa razy gorzej, bo żebyśmy wyjaśnili osobom, które może nie kumają, to chodzi o to, że tam po prostu nie, da, nie, nie można się dać dotknąć po prostu jakimkolwiek wrogom, tak? Bo każde dotknięcie zabiera ci honor i tego honoru ci nie wystarczy, żeby ten cały labirynt z wyzwaniami skończyć. No i wiadomo, jak my z range'em, no to nas rzadziej dotykają, ale takiego melee, no to szczerze mówiąc, dla mnie science fiction, żeby nie dać się dotknąć.
No, tak.
Okej, da się, bo są skille range'owe dla każdej klasy tam, no ale to nie o to chodzi, prawda? Ja rozumiem, że trzeba ustać coś. E, całe szczęście jest ten drugi trial chaosu, nazwijmy tak, gdzie tam są trochę inne zasady, ale za to w chaosie uważam, że jest zupełny R N G, tak? No bo...
A jest trudniej, jest moim zdaniem trudniej.
Tak, możesz, możesz trafić na takie mało bolesne te debuffy, a możesz trafić na takie, które no praktycznie cię one-shotują, więc no i nawet, nawet jak próbujesz tym balansować, bo zawsze tam wybierasz jeden z trzech debuffów na każdy stage, no to i tak, no czasami po prostu nie da się uniknąć takiego snowballa, no, to, to jest rzeczywiście random.
Bo... Mhm. No właśnie, bo to ci się dokładają, prawda?
Ym...
Później te inne takie.
A z ciekawości zrobiłeś trzecią ascendencję już, Bjorn?
No.
Bo ja mam z tym problem cały czas.
Zrobiłem.
Bo ja się z
Zrobiłem,
O.
tym męczę okrutnie.
A
zrobiłem i byłem, byłem podczas robienia na czwartą i byłem już na czwartym poziomie, prawie dwa poziomy od bossa i niestety tam e, zabija mnie jakiś bug gry po prostu, gdzie zabierałem booma na tego i nagle mi zeskalował w dół honor i jakoś zginąłem. Po prostu nawet nie od wroga tak dalej. E, czy miałem szansę dojść? Zostało mi tam jeszcze chyba trzy tysiące honoru, więc pewnie jakąś szansę jeszcze miałem, żeby dojść, ale
to, to, to i tak nieźle, że wam w ogóle wypadły te itemy. Ja od kiedy jestem na Cruelu, nie wypadł mi ani jeden item do ascendancji, że tak powiem, na, na piąty, szósty i siódmy, ósmy punkt. Ja, ja w ogóle nie wiem, kiedy ja tam będę mógł wejść w ogóle.
to ci z chęcią mogę zadać, nie ma problemu. To się możemy później wymienić.
O, no to jesteśmy umówieni.
No widzisz, widzisz.
Ale zabawa jest przednia z tym, z tym. Ja jestem ascendencją chyba pięć podejść zrobiłem na razie. Nawet na dzisiaj to Jezus, sicku, nie jestem w stanie. No, tam zawsze jest ten etap, gdzie pod koniec jak się te afiksy nazbieram, to mnie coś one-shotuje i to mnie drażni.
E, ja mam podpowiedź taką jedną, jeżeli tutaj mogę powiedzieć coś, bo jest sposób, jak to zrobić. Bo ja już drugi raz jak wchodziłem, to do tego trzeciego poziomu to już naprawdę spokojnie wchodziłem. To nie jest tam takie aż trudne, tylko jest oczywiście jeden sposób, czyli Mamy to żyćko swoje, tak? Bierzemy jak najwięcej Energy Shielda, zrozumiałe, bo każda witchka czy tam sorcerka będzie brała. Plus do tego jest skill, który zamienia tobie, że wysysa tobie wcześniej na początku manę zamiast życia, tak? I te punkty też się wtedy wliczają do puli tego, więc mana też zaczyna ci wchodzić, więc zaczynasz robić taką górkę tego honoru, tak? I oczywiście wszystkie te twoje itemy, które bierzesz na wejściu, bierzesz na zwiększenie ilości e, honoru.
Max honoru.
No i wtedy właśnie tak ja wchodzisz na czternaście tysięcy honoru i wiesz, to jest naprawdę duży zapas, jakby się coś to wydarzyło, bo to nie jest tak łatwo stracić aż tyle honoru. To naprawdę musi coś ci mega nie pójść źle. Eee, to to jest to. Plus do tego jest jedna rzecz, mm, też można kupić e, reliki, które przykładowo dają dwa wybory więcej u merchantów. Twoim głównym zadaniem, zauważyłem, jest to, nie patrz na klucze, nie patrz na nic innego, tylko woda, woda, woda i szukasz merchantów, merchantów, bo musisz się po prostu na maksa zboomować i tak dalej.
Yep.
Te boony musisz brać i tak dalej, bo później taki boon, który daje tobie to, że widzisz jedną kafelkę dalej, może zmienić sobie zupełnie sprawę. To, że przykładowo twoje miniony robią pięćdziesiąt procent damage'a, albo tam ci robią mniej, albo że pułapki, to co wiemy pewnie doskonale, są o wiele wolniejsze. To są takie rzeczy, które naprawdę są takim game changerem, że zupełnie to ci pozwoli przejść dalej, albo ci nie pozwoli, prawda? Więc taka podpowiedź, chociaż pewnie, pewnie oczywista oczywistość, ale tak podpowiem, bo może ktoś jeszcze nie wie, może komuś to akurat pomoże.
No, je-, jest tam tych, tych dróg tyle, że
Mm, wiecie co? Mamy tak naprawdę trochę taki wstępny tutaj opis, zrobiliśmy sobie takiego wstępu, żebyśmy sobie tak to scharakteryzowali, to może zróbmy tak, że podzielimy sobie nasze te opinie. Tutaj mamy takie nasze pierwsze opinie, pierwsze wyjściowe. Na początku dajmy może jeszcze oceny, bym poprosił. Jak odczuliście, tylko na razie mówię, tylko i wyłącznie odczuliście pierwsze wrażenia do tego momentu, jak gracie jako do gry, tylko wiadomo, w głowie mając, że to jest jednak early access, tak od, powiedzmy od zera do dziesięciu.
Szczerze?
No.
Dla mnie dziewięć przynajmniej. Nie chcę mówić dziesięć, bo dziesięć to jest takie dość łatwe, że tak powiem, e, e, łatwo to wy-, łatwo to wyolbrzymić, ale, e, no jak dla mnie, jeżeli to jest early access, ja bo uprzed-, wspom-, wspomnę jeszcze raz, że nie grałem w P O E żaden sezon oryginalny, no to to jest gra, która wygląda na w miarę kompletną.
Nie, no.
Oprócz tego, że oczywiście akt jeden, dwa, trzy jest powtórzony, to jest tutaj bardzo dużo ro-, do roboty. Bardzo dużo systemów, bardzo dużo engagementu, więc jeżeli to jest early access i będzie tego jeszcze więcej, no to dziewięć na dziesięć.
Okej.
Przemik?
Tak osiem i pół na dziesięć, ja już mówię, czemu to pół. E, ktoś, kto nie grał w P O E, mówię teraz z punktu widzenia tego, kto ten gry nigdy nie dotykał, endgame go zgubi, tak? Bo pracowanie na tych mapach, y, pra-, zrozumienie tych mechanik map, y, trzeba chwilę przysiąść i one mogą, wiem to po, powiedzmy, opiniach znajomych, że, którzy nie są takimi fachowcami w hack and slashach, że ten endgame dla nich był fajny, fajna, fantastyczny, tak powiem, do momentu endgame'u, tak? A potem już był taki problem. I dlatego osiem i pół na dziesięć. Nie ze względu na siebie, bo gdybym miał to wybierać tylko ja, to tak, no powiedzmy prawie dziewiątka, ale że jest ten taki półpunkcik, bo Early Access oczywiście biorę pod uwagę, że tam nie wszystko się kompletne, że bugi się mogą powtarzać, że nerfy się będą zdarzać, bo się to najbardziej boli wielu graczy. Tego absolutnie pod uwagę nie biorę, ponieważ nerfy będą, bo to jest Early Access i ta gra ma być zbalansowana, a nie, że tworzysz jeden build, którym czyścisz wszystko. Patrz Deadeye na chwilę <laughs> w tym momencie.
Dokładnie tak.
Także, y, pewne niezrozumienie, taki, jest trochę skomplikowana ta, ta, ten endgame. Y, dla kogoś, kto nigdy się z tą grą miał nie do czynienia nic wspólnego, bo ci, co grają w P O E, to sobie ś-, świetnie sobie z tym radzą. Natomiast tak, osiem i pół na dziesięć to, to jest taka mocna siła.
Tak więc y, ja tutaj dam akurat może zadziwiającą cenę, ale osiem na dziesięć. Y, ale o tej ocenie powiem trochę więcej, bo są, jest parę minusów, które udało mi się złapać już w drugiej części. E, więc moi drodzy, e, żeby nie przedłużać, na razie się żegnamy i widzimy się z wszystkimi w drugiej części, bo podzielimy sobie ten materiał, żeby łatwiej go było oglądać. Na razie, dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.